Dobry. Właśnie przyszliśmy. Dzisiaj taka pogoda trochę nie za bardzo, bo jesień. I po prostu przyszliśmy zrobić ostatnie ognisko. Tutaj właśnie mam dobrego znajomego Jarka Mexicano. A tutaj jest Krzysio. Krzysio Misio. O. O, mamy las.
A co Krzysiek mi się robi?
Zapałki czy zapalniczka? Już trzeba rozpalać.
Zapalniczka.
Masz zapalniczka?
Mhm.
O, jeszcze do ogniska sobie po piwku jednym sobie.
Pozdrawiam widzów Majora.
O,
Tak sobie spędzamy czas.
właśnie.
Może zapałki jakieś.
Szkoda, że ja tamtej duży nie wziąłem. A ty, Major, masz